Witam was, moi drodzy, witam was pięknie z tej strony Witchhaven. Zapraszam was na nowy odcinek Heretika. Ci tam jeszcze latają. Czekajcie. O! Dobra. Ten załatwiony. Ten załatwiony. Ło. Trzeba stąd uciekać. Zaraz to się... Ojej, ojej, oj, zaraz to się źle skończy. Okej, te latające... Kurde, potworki to są też takie, powiem wam. A mogą narobić problemu, mogą narobić problemu. Nie są takie... Ło! Mogą narobić syfu. Jeżeli mnie pytacie o zdanie. Nie. Chyba zginąłem. Tak mi się wydaje. Patrzcie, się bije kurczaka. Ja cię kurczaka bije. Tak, to jest... Sorry, że to jest, bo ci powiedziałem źle. To jest zmodowany heretyk. Zmodowany, zmodowany, bo no oryginalnie aż tak dobrze nie wyglądał. Kurde, nie zapisałem sobie. Coś tu trzeba zrobić. Tuś, tuś, tuś. Tyk, tyk. Najpierw tych załatwimy, żebyśmy się mogli skutecznie bronić. Skurwysyn. Czekajcie, muszę tutaj tego gościa ustrzelić, bo po prostu mnie będzie cały czas męczył. A idziesz stąd. Teraz tych tutaj trzeba porozwalać, najlepiej się schować. No, teraz wyszło całkiem milusio.
Okej. Ło, teraz tu znowu ci idą. Chodźcie, chodźcie, kolesie. Chodźcie, kolesie. No, czwarty, piąty epizod Heretika nie był, powiem tak, nie był taką sielanką jak epizod, jak oryginalne epizody, pierwsze trzy. Pierwsze trzy były dosyć sielankowe w porównaniu z czwartym. Czwarty epizod do Heretika to nie była najprostsza rzecz. Zdejmujmy ich tutaj tym laseczką, że tak to ujmę. O, mamy plecaczek teraz, będziemy mogli mieć więcej ammunition. Więcej ammunition. Zapiszmy sobie, ciach. Już mam takie. Nie. Szczerze to nie wiem, po co one są, po co tak często się pojawiają, bo tak naprawdę one, no tak jak tu Monice mówię, one się nie zużywają w ogóle, więc... No, ale mogłyby być na przykład na samym początku zaraz epizodu. Przerabiańsko, gościu, <laughs> haha. Yeah! Przerabiańsko. I po ryju klepańsko. Moi drodzy, Mroczne Wieki, nie? Mroczne Wieki. Będzie nowy Doom. Ma się pojawić chyba 9 czerwca na showcase'ie Xboxa. Tam Microsoftu czy Bethesdy, jak zwał, tak zwał. I co, moi drodzy? Co, moi drodzy? I ma być pokazany właśnie ten Doom Mroczne Wieki oraz Call of Duty Black Ops 6. Który też może być fajny, ponieważ akcja będzie się toczyć w czasie operacji Pustynna Burza w 91 roku.
Co może być naprawdę bardzo ciekawe, bo to był, może dziwnie to zabrzmi, co powiem, ale bardzo interesujący konflikt. Szybki, krótki, <laughs> ale bardzo interesujący. Wow, ale cię rozfajczyło, gościu. <laughs> No, a Doom. O czym ma być ten Doom, tak? No, jak sama nazwa wskazuje, Mroczne Wieki. Akcja ma się toczyć w czasach takich trochę średniowiecznych, starożytnych. Czyli summa summarum chyba wszyscy wiemy, o co chodzi. No, będzie to bezpieczny heretyk według mnie, bo Doom, znaczy Heretic swego czasu był nazywany Doomem w średniowieczu. I Doom Dark Ages będzie kontynuował, podejrzewam, tą tradycję. Dobra, już tutaj chyba wszystkich wybiliśmy. Będzie kontynuował tą tradycję. Oczywiście tak podejrzewałem, że oni będą chcieli wrócić do tej historii dotyczącej tych początków, tych wszystkich tych sentinelów, tych rycerzy, tak? Początku Doomslayera, jak oni go tam nazwali sobie. Se Bethesda nazwała. Ja tam w dupie mam tą historię, nie? Mnie bardziej interesuje sama gra, nie? I tam design leveli, jaki będzie, klimat, bardziej takie coś mnie interesuje. Mam nadzieję, że za muzykę będzie odpowiadał pan Andrew Hulshult, a nie Mick Gordon, bo Mick Gordon to jak Mick Gordon będzie robił muzykę, to będzie porażka. Nie mam co do tego żadnych wątpliwości. Mnie osobiście, dla mnie Mick Gordon to jest kurwa beztalencik, koleś. Parę kawałków mu wyszło, bo nie powiem, ale ogólnie rzecz biorąc, sorry, ale jest jak jest, nie? Wiecie co? Gówno mogę tu zrobić tak naprawdę z nimi. Okej. O! Trochę ich tu ponapierdzielaliśmy. Gościu, nie ma nic bardziej wkurzającego, jak napierdzielać kogoś z takiej laseczki. <laughs> I nic nie możesz zrobić nawet z tym. Musisz kurde ciućkać palca i płakać. Że Witchaven ci robi taką krzywdę, gościu. Haha, wiecie, myśleliście? Myśleliście, że ucieknę, a ja nie.
No, zobaczymy, no. Może być to naprawdę coś fajnego. Tak czy owak, może być to coś fajnego, może być to coś ciekawego. Zobaczymy, co wymyślą. Podobno pracują już od paru lat nad tym, tak? Ale no nie wiem, co o tym myśleć, czyli co, zostało jeszcze parę lat produkcji, tak, nie? No bo jeżeli po paru latach będą gotowi pokazać zwiastun produkcji, no to chyba zostało jeszcze z 10 lat, nie? Ale to jest akurat normalne w dzisiejszych czasach, że tworzy się gry po 15 lat, kurwa. No cóż. Takie czasy. Tu raczej nie. Czas popatrzeć w Javenku, czy tu nie ma żadnego guziczka do naciśnięcia. Tylko to się opuszcza. Ta winda się opuszcza i nic więcej się tutaj nie dzieje. No to wiadomo, takie, no tak jak mówię, no mówią, że będą bronie też jakieś takie do strzelania czy coś, ale wszyscy wiemy, jak będzie, no dostaniesz jakąś taką mechaniczną kuszę albo jakąś broń taką właśnie z takim głową kozła albo z czymś, nie wiem, wiadomo, przecież wszyscy wiemy, co będzie, nie? Będzie kurwa takie nawiązanie do Heretika, podejrzewam, że masakra. Coś tak czuję. To jest wiadomo, że tutaj jest... Mogę tam przeskoczyć, ale... Nie, aż tak to nie przeskoczysz, chłopcze. Chłopczyku. Aż tak ci się nie uda. O, nie, bo to tak... Jeszcze stukniesz się, gościu, w ścianę, to już w ogóle, nie? Ale zobaczymy, może tam się coś odblokowało gdzieś. Może jakieś schody się odblokowały. Oho. Trzeba się mieć na baczności, bo coś tu słyszę. Zobaczymy to. Zobaczymy to. Aha, czyli to się odblokowało, tak? Jak tylko wskoczyłem tam. Okej.
Aha, czyli to się teraz przesuwa, tak? Takie rzeczy. Czyli musimy poszukać innego... Musimy poszukać innego teleportu. A, tu jest jajeczko i laseczka. Okej. To gdzie teraz mam niby iść? Okej, to może teraz znowu tu. Spoksik. Idziemy dalej. Może tu się teraz coś otworzyło. Oh yeah. Oh yeah. Patrzcie, aż za dobrze idzie. I love it. Aż za dobrze idzie Witchy Węku. Wszyscy wiemy, co to oznacza. O, żeż w dupkę. Czekajcie, bo cebulaki się wzięli z każdej strony. Mówię, że tak trochę... Dlatego ja właśnie nigdy nie przepadałem za tym epizodem. Ponieważ i miałem takie... Tak się, kurde, zbierałem do nagrywania go, bo pamiętam, że był mega, no taki... No trudny, kurwa. Co, czas. Okej. Fuck. Czekajcie, bo nawet nie zdążę za chwilę sobie ulepszyć zdrowie. Czy nie ulepszyć, tylko... Nie jedziesz stąd, gościu. Idź stąd!
Gościu! No, te epizody były po prostu mega, mega trudniejsze od oryginalnych. Oczywiście jak tam ludzie lubią sobie pograć w trudne, no to polecam, nie? Piotr Fronczewski, ale mnie osobiście się to za bardzo nie podobało, bo nie pasowało mi do tego typu gier, czy to Heretic, czy Hexen, czy Heretica, czy Hexena. Nie wiem, kto robił nawet te dodatkowe poziomy, ale wiem, że coś w tamtych czasach narobili. Pamiętam, że nawet mój brat jak grał w nie kiedyś, to się wkurwiał strasznie. Bo włączał sobie na... Chyba grał na czwartym poziomie trudności i po prostu... No była sraka, nie? Jak to się mówi. Kurwa, idą tu. Już nie ma nikogo? Zrezygnowaliście już? No, chodź. Chodź do wujka. Chodź do wujka. Come on, bro. Nie taki głupi. Bydlaku. Fajnie się rozwalają, podoba mi się to. Fajne są te efekty graficzne. Nagle gości rozpierdziela. O ty! No też nie zapominajcie o tym, że są... Nie zapominajcie o tym, moi drodzy, że są te latające czerwone stworki też, które rzucają kuleczkami. One są jeszcze bardziej agresywne od zwykłych czerwonych stworków. Diabełków. Są też takie impy, nie? Chociaż nie wiem, czy chcę je zobaczyć w nowym Doomie, bo pewnie pojawią się. Chociaż one się już w Eternalu pojawiły, nie wiem, czy wiecie o tym. One już były w Eternalu, te demony czerwone. To są właśnie te latające, to są te, co im łby tak się ucinało fajnie. To były właśnie te. No tak jak mówię, ja tu gram na drugim poziomie trudności, pamiętajcie o tym. Okej, ja mam zielony klucz już. Ja mieć zielonego klucza. Dobra, koleś. Zielonego klucza masz, to sobie go kurwa trzymaj, nie?
Ła! Czas się... Ej, żeś, co ty robisz? Co ty wyprawiasz? Trzeba uważać, jak się strzela, moi drodzy, z tego. Bam! O Jezu, jeszcze ten jest. Jeszcze jeden. Jeszcze jeden czachol. Pomyślcie teraz, co by było, jakbyśmy te czaszki tak dostali. Kurde, na tym, na nowym Heretiku, czy na Doomie Dark Ages. Ja pierdzielę, ale by było. Coś czuję, że będą te potwory. Myślę, że oni nie będą chcieli rebootować Heretika i zamiast tego zrobią właśnie tego Dooma Dark Ages. Aczkolwiek jest to dla mnie trochę irracjonalne, bo w końcu kupili Activision Blizzard i mają teraz dostęp do wszystkich marek, które kiedyś tam potracili. Nie, jest tylko on, gościu, nie? Idziesz stąd. Tu jestem. Yo, bro. Ktoś powie, dlaczego się nie chcesz z nim bić, Witch Raven? Co jest? Jak on to? Nie no, to trzeba se trafić, gościu. Nie ma sensu się z nim bić, naprawdę, moi drodzy. Nie ma sensu się z tym palantem bić. No cóż, zapowiedzcie mi, co uważacie o tym, co jest dokładnie. O tym Doomie Dark Ages. Co tam uważacie o tym pomyśle? Czy myślicie, że jest na co czekać? Podobno też ma wyjść na PS5 w tym samym czasie co na Xboxa, więc tu już raczej żadnej ekskluzywności nie będzie. Coś wydaje mi się, że zrezygnowali z tego pomysłu. W ogóle o ekskluzywności tych gier. Początkowo było mówione, że to będą takie gry, takie, srakie, takie, wszystko będzie na Xboxie, ale coś czuję, że nie będzie. Dobra, bywajcie, moi drodzy.